Pokaż kraj, w którym wymyślono demokrację.
A demokrację, Grecja tutaj.
Bardzo dobrze, świetnie.
Demokrację?
Mhm.
Tak, rozważam nad Anglią, ale nie.
Demokracja będzie...
Podpowiem, że południe, dół mapki.
Mhm. Nie.
Demokracja to będzie też Francja bodajże.
Nie.
Grecja musi być, no to też jest takie, nie wiem, dobra, niech będzie gdzieś tu.
Pokaż kraj, w którym wymyślono demokrację.
W Polsce wymyślono na pewno.
Pokaż mi kraj, w którym wymyślono demokrację.
To Stany Zjednoczone to tutaj nie będzie.
Kraj, w którym rozpoczęła się rewolucja industrialna.
Rewolucja industrialna rozpoczęła się w Wielkiej Brytanii.
Świetnie.
Albo Francja, albo Niemcy. To jest teraz wielki dylemat. No to powiedzmy na Niemców.
Mam nadzieję, że nie będzie oglądać tego moja pani od historii. <laughs> Strzelam.
No nie, ale kraj, w którym rozpoczęła się rewolucja industrialna.
Muszę zobaczyć, co mi się spodobało. O, tutaj.
Ja ci powiem, że to przypomina niektórym królika. Nie wiem, czy to...
Ojej! Nie, tutaj mi rekina ktoś coś przypomina.
Nic nie przypomina królika?
Nie.
Zająca bardziej może.
Słonia mi coś przypomina tutaj.